Radio Kraków.
siedemnaście minut po godzinie ósmej. Czas na naszą poranną rozmowę w studiu Jacek Bańka, jego gość. Dzień dobry.
Dzień dobry, a tym gościem jest Józef Lassota, poseł Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam państwa, witam pana.
Panie pośle, wczoraj przy okazji prezentacji Marka Lassoty jako kandydata prawicy na prezydenta Krakowa przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości mówili: idziemy po zwycięstwo. Przestraszył się pan?
No ja myślę, że każdy z kandydatów, który startuje w wyborach, chce zwyciężyć i to, że tak, tak jest głoszone, to bardzo dobrze. No, nie wiem, czego miałbym się przestraszyć. Myślę, że
Znaczy z Martą Pateną jest pan bezpieczny.
Marta Patena jest dobrym kandydatem, jest doświadczonym samorządowcem. Wybory nie są łatwe. Zobaczymy, jaka będzie pierwsza tura, kto przejdzie do drugiej tury. No i wtedy, wtedy to się rozstrzygnie.
Wtedy się rozstrzygnie, czyli y, jeśli Marek Lassota będzie w drugiej turze, to mówił pan kilka dni temu o tym, to jest pan w stanie poprzeć Marka Lassotę w drugiej turze.
Znaczy podstawową sprawą, którą moim zdaniem dzisiaj powinny sobie również i formacje polityczne postawić przed sobą, to jest cel, który chce się uzyskać. Otóż w moim przekonaniu celem jest zmiana obecnego prezydenta, bo ten, te dwanaście lat sennych rządów Jacka Majchrowskiego nie służą dobrze Krakowowi. I zobaczymy, jeśli w drugiej turze będzie pan Marek Lassota, oczywiście ja jestem przekonany, że będzie Marta Patena, to wtedy trzeba to rozważyć, bo sprawa jest zbyt poważna, a nie tylko interesy partyjne są tu decydujące.
Ale jak to może być? To, to wtedy nie wierzę, żeby cała Platforma zagłosowała. To pewnie znowu część poprze kandydata Prawa i Sprawiedliwości, tak jak było w wypadku choćby Ryszarda Terleckiego.
No, to jest właśnie ten grzech, który, który już od dwunastu lat funkcjonuje w Krakowie, kiedy, kiedy Jan Rokita i Zbigniew Ziobro, przegrywając w pierwszej turze, poparli Majchrowskiego w drugiej turze. I dzisiaj mamy taką sytuację, która się powtarza, że jeśli któryś z kandydatów przechodzi do drugiej tury, czy to Platformy, czy Prawa i Sprawiedliwości, to druga strona polityczna no, nie popiera tego kandydata. Jest to oczywiście błąd liderów partyjnych, bo powinni zastanowić się, usiąść i ustalić, że celem Platformy i PiSu jest zmiana prezydenta.
Czyli odpowiedź na pytanie, co, co gorsze, Marek Lassota prezydentem czy Jacek Majchrowski prezydentem, z pana perspektywy zdecydowanie Jacek Majchrowski prezydentem, tak?
To znaczy, ja jeszcze raz powtórzę, że uważam, że najwyższy czas, żeby nastąpiła zmiana prezydenta miasta Krakowa. Niedopuszczalne jest kolejne cztery lata sennych rządów Jacka Majchrowskiego i oczywiście Marta Patena, mam przekonanie, że będzie w tej drugiej turze. Będziemy przekonywać, żeby, żeby głosować na Martę Patenę. Jeśli się okaże, że będzie Marek Lassota, to wtedy jest sprawa naprawdę do poważnego zastanowienia się i rozmowy.
Wczoraj Jarosław Gowin podczas prezentacji Marka Lassoty nawet zaapelował do przedstawicieli Platformy Obywatelskiej, żeby zagłosowali już w pierwszej turze na, na Marka Lassotę. Może właśnie to jest realna szansa na, na wygranie z Jackiem Majchrowskim, skoro to jest ten podstawowy cel. Już teraz Jarosław Gowin mówił tak, najlepiej byłoby wycofać swoją kandydaturę, czyli swoją kandydatkę Martę Patenę i od razu zagłosować na, na Marka Lassotę. Co pan na to?
No akurat Jarosław Gowin, jak i Zbigniew Ziobro nie są dobrymi przykładami do, do uprawiania polityki, gdyż obydwaj najpierw byli ministrami, następnie poszli zupełnie gdzie indziej. Korzystając jednak z pewnych przywilejów, należy być w miarę lojalnym, więc no akurat Jarosław Gowin nie, nie powinien. On naprawdę ma najmniejszy tytuł do tego, żeby dzisiaj apelować o takie rozwiązania, a wyborcy sami są rozsądni i, i oczywiście dzisiaj Platforma nie ma zamiaru niczego zmieniać, bo jest dobra kandydatka.
Rozumiem, kandydatka na pierwszą turę, w drugiej turze wszystko jest możliwe. Pan, nie powiedział tego pan wprost, ale, ale tak wnioskuję, jest w stanie poprzeć Marka Lassotę w drugiej turze, jak i część pewnie Platformy Obywatelskiej.
No dzisiaj za wcześnie pewnie o tym mówić. W każdym razie powtarzam po raz trzeci, że celem, w moim przekonaniu, celem partii politycznych Platformy i PiSu powinna być zmiana prezydenta w Krakowie. Bo Kraków,
Ale to mówi, ale to mówi Józef Lassota. A nie ma pan wrażenia, że, że krakowska Platforma tak naprawdę niesie na tacy Jackowi Majchrowskiemu reelekcję? Jak to powiedział Stanisław Kracik?
no trzeba powiedzieć, że rzeczywiście może wyłanianie kandydata w prawyborach nie było takim rozwiązaniem, które się do końca sprawdziło. Należało znacznie wcześniej przystąpić do, do, tej, do roz, rozgrywania tej sytuacji, to znaczy przygotowania kandydatów do prawyborów. No ale ja myślę, że w sumie nie najgorzej się skończyło.
A nie, nie uważa pan, że teraz koledzy z Platformy zrobią wszystko, żeby tak naprawdę Jacek Majchrowski wygrał?
Być może, że są ta, takie również postawy, natomiast w większości na pewno nie. Na pewno tak nie jest. Zdają, zdają sobie sprawę, że Jacek Majchrowski po prostu, no już potrzebna jest zmiana, potrzebna jest zmiana.
Czyli w części Platformy to pokutuje takie sformułowanie jak trwoga to do Jacka Majchrowskiego. Trwoga to, to w postaci Marka Lassoty teraz.
Nie sądzę, żeby Marek Lassota był trwogą. Marek Lassota niestety, mówię, dołączył do, do tej grupy, która właśnie w ten sposób postąpiła jak Jarosław Gowin i Zbigniew Ziobro, będąc radnym Sejmiku Wojewódzkiego przez dwie czy nawet chyba trzy kadencje z list Platformy Obywatelskiej, przechodzi na zupełnie inną stronę, bez jakiegokolwiek... Ja rozumiem, gdyby rzeczywiście jego działanie zmierzało do tego, żeby, żeby uzyskać ten cel, o którym ja mówię. Ale jak na razie nie wygląda, żeby w ten sposób robił, więc no, jest to postawa, która dla mnie przynajmniej jest no, trudna do zaakceptowania.
No ale to niestety to, to raczej trzeba było chyba odnieść do, do krakowskiej Platformy Obywatelskiej. Nieprzekonujący kandydat, przepychanki na listach do, do Rady Miasta. No takie ciche poparcie urzędującego prezydenta Majchrowskiego. No, no panie pośle, no gorzej być nie może już, no.
No, kandydat, nie można powiedzieć, że jest nieprzekonujący, jest jedyną kobietą, więc wyrazistym kandydatem. Natomiast wie pan, układanie list do wyborów zawsze, zawsze to są swego rodzaju, tam, jak pan to nazwa, przepychanki, ale to oczywiście są różne, różne nastawienia, różne racje są brane pod uwagę. Także to, to jest zawsze w każdej sytuacji, każda, każda partia, która układa, czy komitety, które układają listy wyborcze, mają z tym pewien kłopot, bo to jest naturalne, to jest, tak się dzieje.
Panie pośle, powtarza pan, że, że czas skończyć z rządami Jacka Majchrowskiego w Krakowie, dwanaście lat wystarczy. No to jakie powinny być te, te podstawowe punkty programu wyborczego? O czym Platforma chce mówić przede wszystkim, mówiąc o zmianie w Krakowie?
Przede wszystkim jest potrzebna dynamika. Dynamika w zarządzaniu. To, co się dzieje, znaczy, jeśli weźmiemy pod uwagę zaniedbania, które zostały dokonane, począwszy od takich bardzo wyrazistych jak Igrzyska Olimpijskie, jak Euro dwa tysiące dwanaście, jak chociażby, no, wprawdzie jest wielki sukces, bo jest, bo jest arena, ale wybudowana wyłącznie ze środków budżetu miasta, z zadłużeniem oczywiście. Jak te dwa stadiony, które są zupełnie niepotrzebne, to są, to są ogromne możliwości, które nie zostały wykorzystane albo inaczej zostały źle ukierunkowane. Wie pan, dzisiaj można mówić o sukcesach, bo jest hala, bo jest centrum kongresowe, tylko mając corocznie przez dwanaście lat trzy i pół do czterech miliardów złotych do dyspozycji, to przepraszam bardzo, nawet gdyby koń Kaliguli, który był w Senacie, był na tym miejscu, to i tak by okazało się, że należało coś zrobić. Więc to nie jest żaden sukces, natomiast Kraków, Kraków odstaje od pozostałych miast wiodących w Polsce i konkurencja między miastami w Polsce również się odbywa. Więc Kraków jest po prostu ospały. Kraków tutaj nie, nie, nie istnieje, nie, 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 nie uzyskuje tych efektów, które, które może uzyskać. Mamy ostatnie, ostatnią perspektywę finansową europejską, więc to ogromne pieniądze, więc Kraków naprawdę powinien z tego skorzystać w bardzo dużym stopniu.
O tej ospałości mówił wczoraj Marek Lassota również podczas oficjalnej prezentacji.
No to tu się zgadzamy.
No to rozumiem, że, że ta zgoda również w tej ewentualnej drugiej turze będzie, również z pana, to z pana, z pana strony, ale, ale, ale tak, tak trochę pół żartem, pół serio, to, to jest jeszcze jedno rozwiązanie.
No to wie pan, to, to jest za wiele powiedziane. Za wiele powiedziane. To
A co by było, gdyby Platforma Obywatelska wycofała swoją kandydatkę, No i pana zgłosiła do wyborów. Mielibyśmy dwóch panów o tym samym nazwisku.
No, nazwisko się różni o jedną literką, bo ja jestem przez dwa S.
No tak, tak.
Natomiast ja nie zdecydowałem się kandydować z powodu tego, że uważam, że jednak powinni być młodsi kandydaci, którzy są na pewno bardziej kreatywni. I, ale jeśli pan redaktor pozwoli właśnie, ponieważ, ponieważ bardzo dużo ludzi myli faktycznie kandydaturę PiSu ze mną, to i otrzymuję telefony, do biura dzwonią ludzie, się chcą włączać w kampanię, pomagać, to proszę pozwolić, że jednak takie oświadczenie, oświadczenie, które przygotowałem, że ja, Józef Lassota, były prezydent miasta Krakowa, obecnie poseł na Sejm, oświadczam, że nie kandyduję na urząd prezydenta miasta Krakowa w obecnych wyborach samorządowych.
Ale mielibyśmy happening taki prawdziwy, ale to poważne sprawy. Zaapeluję pan, nie włączajcie się, tak?
Kandydat Prawa i Sprawiedliwości, mieszkaniec Olkusza, pan Marek Lassota jest zupełnie inną osobą, nawet ze mną niespokrewnioną.
No trudno też pana, panów pomylić, tak, tak wizualnie. <laughs> Panie, panie pośle, nie było to chyba potrzebne dzisiaj.
Wizualnie tak, ale nie, ale, ale nie wszyscy, nie wszyscy nazwisko jednak jest kojarzone częściej.
No tak, tak. Myślę, że nie było to potrzebne tutaj, o, o pomyłce nie ma mowy. Józef Lassota, poseł Platformy Obywatelskiej. Panie pośle, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Radio Kraków.